Mnie jest jako mieszkańcowi miasta Wisły bardzo przykro, że się nie znalazł, natomiast rozumiem decyzję trenera. Piotrek miał 5 szans, 5 skoków na olimpijskiej skoczni. Widać zdecydowanie, że nie leży mu ta skocznia i coś się wydarzyło niedobrego. Ja się bardzo dziwię, bo widziałem go tutaj przed samymi igrzyskami olimpijskimi. No, był numerem 2 oczywiście po Kamilu Stochu. Nagle coś się zacięło. No, zobaczymy, nie przekreślajmy jego szans, jeszcze są konkursy drużynowe i na obiekcie dużym.
To jest jednostkowa decyzja trenera, czy on się konsultuje z kimś?
U nas w związku obowiązuje zasada, że trener główny po konsultacjach ze swoim sztabem szkoleniowym, a wiadomo kto tam jest, podejmuje te decyzje suwerenne, a my po prostu je akceptujemy, bo kto jak kto, ale to trener główny wie najlepiej, kto na kogo może liczyć i wystawia najlepszych.
Jak z tym kaskiem Kamila Stocha? Pojawiła się tam nietypowa flaga Polskich Sił Lotniczych.
To na skrzydłach wszystkich polskich samolotów i nawet F-16 jest ten symbol. I to pokazuje, że Kamil naprawdę jest w takim gazie, że jak F-16 wystartuje na tych igrzyskach.
A czemu to służy? To była jego decyzja? Żeby
Tak, no to są młodzi ludzie, oni zawsze mają jakieś ciekawe pomysły. W związku z tym Kamil wymyślił, że skrzydlata Polska i dlatego ten symbol na kasku się znalazł.
taki symbol dopinguje do dalszych lotów, do dalszych skoków.
Nie, myślę, że to ma znaczenie tylko lekko psychologiczne, natomiast tutaj decydować będzie dyspozycja dnia i wytrenowanie i forma oczywiście.
A jak to wyglądało wśród innych skoczków? Też na kaskach, na nartach dają jakieś znaki, które przynoszą szczęście, coś dla nich znaczą?
Tak, każdy ze skoczków ma coś ciekawego, na przykład Klimek Murenka jest bardzo religijnym człowiekiem, więc tam symbole religijne się pojawiają. Na kaskach innych ludzi wymyślają sobie. To jest taka subkultura wśród tych młodych ludzi.
A wśród zagranicznych zawodników jakieś nietypowe znaki pan widział?
Widziałem oczywiście i Morgenstern, i Schlierenzauer, wszyscy mają coś ciekawego. Nie wiem, trzeba by ich było pytać, co to wszystko oznacza, aczkolwiek pewne znaczenie dla nich to ma.
Czy nie wiem, imiona żon też się pojawiają?
Nie, to raczej na rękawiczkach, że kogoś kochają i przesyłają życzenia. Jak kończy skok, to na rękawiczce jest napis, że tak powiem, składający życzenia tej określonej osobie.